Dzień dobry wszystkim. Dziś trzeci lot konkursowy Gniezno, aczkolwiek gdzieś tam mają być puszczone poniżej Gniezna. Pogoda dzisiaj taka fajna jest. <laughs> No, korzysta dla gołębi. Wiaterek zachodni. Dosyć taki umiarkowany. Także no może gołąbki przygna. Ja dałem 127. Ogólnie poszło 2100 chyba. Tak jak dobrze pamiętam, tam i lata samiczkę. Nie wie czego chce cały czas. Chodź, chodź. Cały czas tu mi się kurde. Chodź, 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 chodź. O, córka białogłówki. To mi się cały czas na rękę chce siadać, na głowę. No i tak, 2100 gołębi poszło. Także troszkę jest jeszcze tych gołębi. No nie za dużo ginie. No zobaczymy, no mamy trzeci lot konkursowy. Także to dopiero się 200 km dzisiaj, także no być może się coś dzisiaj uda ugrać, no powinno coś tam zalecieć, aczkolwiek no przepełnienie trochę daje o sobie znać, już jakieś tam no, pierwsze objawy jakieś takie ornitozy coś tam było. Także nie za specjalnie się zaczyna dziać, no. Trochę temperatura w gołębniku wyszła i tak już coś tam nie pasuje, no. No ale nic, no trzeba z tym walczyć. No i zobaczymy jak tam będzie. No myślę, że dadzą gołąbki, dadzą sobie radę i dadzą trochę <laughs> w końcu coś tam lepiej polecą. No. No, poprzedni lot wyszedł w sumie jakoś tam nie najgorzej. No ale to już mówiłem na treningu, także. Także zobaczymy. No czekam na gołębie. Gołębie powinny 6:10 wypuszczone. Powinny za jakieś tam 10-15 minut siadać. No. Także idę trochę na zewnątrz. Gołębniki przygotowane. No i czekam na gołębie. No, pojawiły się pierwsze, aczkolwiek pierwszy już był z 5 minut temu. I nie chciał wejść jeszcze do tego 2 minuty. No coś się tego. No będzie teraz 4-5, ale z pierwszej był spoza 50. No jeszcze tak latają, boją się. Chodź, chodź, chodź. Nie zdążyłem, fik, w toalecie byłem. No to już 20 po jest, kurde. 20, 10 po miały być gołębie. No i boją się siadać. Do gołębnika wchodzić. Chodź, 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 chodź. No też roczniak spoza 50.
No teraz górą 3. 2 na pewno. Dalej poszły 2. Także lot taki wiatrowy będzie. No ale już musiały chyba gołębie pierwsze przelecieć. No jak ten z 5 minut temu był. No, są 3. Chodź, chodź, chodź. No, jeszcze bateria słaba, jest czwarty. Także piątka może zaraz będzie, ale to już jest późno. 10 po powinny być. No. O, tam roczniak. No jeszcze piątki może nie być. O, roczniaków teraz siadło. Chodź, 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 chodź. Szybki lot i nie chcą wchodzić skubane. No tamten jeszcze przegonił tego z 50. Zobaczmy, no pierwsze 20 po jest, no 22 już, no. 21 po. A jest już ze wschodu, jest dzisiaj z południa. Także pierwsze przeleciały już. Następny. No, także dupa blada po locie będzie. Tak samo nic nie dało rady ugrać, kurde no. Aj. No ciężko jest. A tam już się wracają, widać też. Chodź, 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 chodź. Ten 1.16 pobył. No to tak w miarę tu jeszcze jastrząb. A przy tych ich kurde. No tu z kierunku 2. Chodź, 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 chodź. Wszystkie może nie przyleciały, no ale tu już następny. 4, 5 teraz będzie siadać. Chodź, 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 chodź. Ale za czym usiądą to. Chodź, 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 chodź. No jest szósty teraz. No, może zaczną siadać to.
No ładnie może. Na wloty. Chodź, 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 chodź. No teraz już <laughs> może piątka jest, aczkolwiek tak też jeszcze pod znakiem zapytania. Ale tu już teraz ten trochę siadło chyba z 50 też. Jest następny 2, 3. Chodź, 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 chodź. No, to powinny piątkami siadać, kurde. No. 127 gołębi. Bateria słaba jest, kurde, no, nie zdążyłem naładować. Chodź, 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 chodź. No ten z 50 usiadł na słup, kurde. 24. 18, 24 z 13. Chodź, chodź, chodź. Chodź do domu już, właśnie. No tu następny z góry. Chodź, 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 chodź. Do domu. Już. No ten już ze wschodu. No, miały się nie uczyć południem ucz tego, ale no. No ten już z północy. Trzeci. Jeszcze klepu, klepu. No, musi następny siadać chyba. Jest czwarty z północy. Chodź, chodź, chodź. Cztery. No, dwo jest następny. Piąty. No, dzisiaj z nowego gołębnika. Troszkę siadło. No, następny z góry. Następny. Z zachodu jeden. No, też z zachodu jeden. Następne zaraz będą siadać. Cztery. No w sumie dwa, no dotarły. No, następny. Cztery.
Z siadaniem. Jeszcze siła jest. Na czasie zależy, a tu o, jest następny. Dwa jeszcze. No i szpaki zaleciały i <laughs> dupa siadania. No, ale czasowa słabo jest. Powinny być 10 po. No teraz piątka. Ładnie równo siadła. O, górą. Jeden. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jeden ma zamiar klepać. Chodź, chodź, chodź. Ale jeszcze ciągnie z tym następnym. Jeszcze zniknął mi, dopiero teraz zawrócił. O, tu idzie 2, 4, 6, 8, 10, 11. Chodź, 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 chodź. A Grójec, no dzisiaj już <laughs> musiały się z Grójeckimi złapać, na pewno. Dalej na Grójec ciągną. O, tu jeden z zachodu, tu już wraca z południa, dwa. No dzisiaj to tak nie wiadomo skąd, ale... Chodź, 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 chodź! No, ten jeden w końcu poszedł. O, baterii nie starczy chyba. Następny. Tam. No, tak, żeby większa grupka leciała i chociaż moich z 10 to ni cholery, no. No ale przelot troszkę jest tutaj. No. Pytanie, czy grójeckie, czy nasze. No naszych to parę powinno tu lecieć. 29 po, to już od tego. Od pierwszego 15 minut. 13, 14 minut. Teraz dołączył jeden z Żardowa. No, roczniaczka chyba. W zeszłym tygodniu o 18 przyleciała w niedzielę. Chodź, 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 chodź. Tak. 4.
Może nie będzie tak źle, ale dobrze też tam nie będzie, no. Rewelacji nie będzie, no. No przynajmniej te 15 po to powinna być te. No teraz tam fajna samiczka się, o tutaj jeden ze wschodu już tam górą z zachodu. No ale dopiero jest może 25 gołębi, 30. Ech, niby się zlatują, ale no niby powinno być już ze 30, no. No, cały czas się odbijają. Ten jeszcze nie usiadł, tam górą dwa, ale dalej piłują. No, biały. Siłę mają jeszcze, tu z zachodu jeden. Dwa. No zaraz idę, te usiądą to. Ile tam jest? No powinno być ze 40, no teraz 4. Tam się jeszcze nie odbijają. Odbijają. O, teraz 4. Sinogarlica się zerwała. No, cały czas ruch, no, na niebie. A to jaskółka, a to one. No ładnie 4 na raz siadły. No ale się zastanawiają. To. Dobra, idę zobaczyć. No, teraz chyba piątka zaleciała. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. No, już trochę takie wolniejsze gołębie. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. 41, 32 po. 42. No właśnie, to mi nie pikniesz, zobaczę. A 43 może. Chodź, chodź, chodź.
A, czekaj. 42. 32 po. 16 minut. Drugi 18 po. Tu pierwszy z 50. Drugi, trzeci, czwarty, piąty. No 21 po piątkę. No to i tak nie najgorzej. No. Tym, że ten 16 po powinien być. O, tu kolejne dwa. Ze wschodu już. Następny. Tam następny też. Chodź, chodź, chodź. Też następny. Chodź, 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 chodź. Następny. Chodź, chodź, chodź. 46. 47. Chodź, chodź. 50. Teraz 3 z północy. Chodź, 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 chodź. 53 gdzieś będzie. No. Ale to jeszcze nie połowa. A już raczej po konkursie, choć no ostatnio było 51 w konkursie, to teraz niby też powinien jeszcze konkurs trwać. No, takie mizerne szanse chyba są. Coś iść nie za specjalnie, no. Gęściej powinny siadać, dużo gęściej, no. Pierwsze się opóźniły, no. Dobre 5, no ten 16 po powinien być 13 po. No i te koło 10 minut spóźnienia, tak około. Zresztą pierwszy telefon, zobaczymy. No i tak telefon, <laughs> pierwsze gołębie tam na puszczy, 10 po, tak przewidywałem gdzieś. No także mój licho, licho, no. Chociaż te 15 po, jak, znaczy właściwie to ze 14 po jak siadł, kurde, no to jakby weszedł, to by był galancie, no. A tak to 18 po pierwszy to 8 minut to nie mam aż tak, no. Także znów licho, licho, no. No jeden plus, że tamten konkurs może jeszcze trwać.
No ale zobaczymy, no. Choć teraz to już po konkursie raczej, bo już 42 po, no to teraz to już na pewno po konkursie, no ale te 30 parę po, to powinien trwać, no. Znów około tych 51 do konkursu powinno wejść, no. No ale to słabiutko jest, słabiutka. Powinno dzisiaj to wejść 70% gołębi chociaż, no 80 właściwie, no przy takim locie to jest bardzo licho, no. I to teraz też przerwa się zrobiła, no jest może 60 parę, ale też nie widać tej gołębi, no. Bateria się kończy, dobra, idę podładować. Godzina 10:36, 114, o 10:01 ostatni. No, temperatura 18 stopni, chłodnia. No i tak. Teraz już pół godzinki bez żadnego gołębia. No ale tak, pierwsze gołębie no 10 po, 12. Także no u mnie nie za specjalnie. Może jakiejś tam tragedii nie będzie, ale awansu też za bogatego też nie będzie. No podobny lot tak jak w zeszłym tygodniu u mnie będzie, także w okolicach 10. No może teraz w 10. miejsce wejdę, tam 8 gdzieś może się uda. No ale to tak pod znakiem zapytania. No, ale trzeba poczekać do 18, może się okazać, że jeszcze nie wszystko stracone, no. Może coś tam się nadrobi. No aby gołębie się zeszły, aczkolwiek no słabo teraz już docierają. No, musiały przylecieć dalej, także no będą musiały drylować teraz. Drylować pod wiatr. No mają teraz 6:10, 4,5 godziny na lotu na razie. Także no jeszcze do 12 mają szansę docierać. No, zobaczymy. No. No, godzina 17:15. No, już trzeba zaraz do klubu jechać. 122 gołębie. No. Ten jako jedyny się nie odbił. Poprzednie tam 14:50, 13:53, 13:30, 12:10, 11:57. No i tam o 10. No także 5 gołębi brakuje.
5 gołębi ze 127, no nie ma jeszcze dwulatka. 13 roku samca nie ma. Także dosyć, dwa jeszcze powinny dotrzeć. Gdzieś pewnie na Grójec się zabrały. I coś tam nie za bardzo się no, im chciało przylecieć. Także tego, no tu puściłem trochę młódeczki. Wyszły, aczkolwiek też dopiero teraz. No wszystkie zresztą puszczone. No weszła teraz samiczka 186. No, gdzieś kieleckie tam. Ja dzwoniłem, ale nie odbierał hodowca. Także tego, no już po locie. Jechać do klubu, zobaczyć jak tam wyszło. Jak tragicznie, czy nie tragicznie, ale to już za chwilę się jeszcze tu niecała godzina i się dowiem wszystkiego, czy było tak źle, czy nie było tak źle, no. No zobaczymy. Może tragedii nie będzie. No, jadę do klubu. Już po wizycie w klubie. Wyniki na papierze. No w sumie nie wyszło tak źle. No, mogło być gorzej. Ech. Nie ma co narzekać. Tymczasowo w miarę tam w tej dziesiątce <laughs> z lotu powinienem się załapać. Czołówka trochę miała gorzej. No ale konkursowo 52 do konkursu powinny wejść. 8:35. No tak może i 50, no. Tak na granicy jest, no. 51, no tyle co ostatnio. No 122 ze 127. To do 9, 9, 1, 9, 9, 12, 99, no ta stuła tak w miarę, w miarę, no później też jeszcze do 10 tak no leciało wszystko, później 11, 11, 11, 11, 11, 57, 12, 13, 13, no i 17. Ten ostatni, ale on się nie odbił.
No, także taki lot głupi. No, po pierwsze 50 tam 50 gołębi gdzieś tak było tak dosyć dobrze. No, tak w granicach 8 po pierwsze te gołębie siadały, 8, 10 po 12, 14, no 15, 16, gdzieś tak na to około 50 gołębi. No a resztę tak było już troszkę gorzej. Także te piątki wyrównane, aczkolwiek troszkę tam rozrzucone w czasie, także no może być dla mnie trochę tak lekki awans jakiś tam powinienem coś tam zrobić. <laughs> Także no nie wyszło tak źle. No jak na te jakieś tam objawy, symptomy takiego przepełnienia, no to nie wyszło tak źle, no. No dobra, no już po locie. Następny lot 270 km, już oborniki, także tu też już będzie ten. I jeszcze będzie bardziej tego, jeszcze bardziej gołębie się rozrzucą. No tu gołębie z Grójcem już jednak się połapały w tym tygodniu. No już tam przegnało ich w Grójcu, w Jankach, tam podobnie 29 po mieli gołębie. Także dosyć szybko. No gołębie przeleciały dzisiaj, tak, no i <laughs> no nic na to nie poradzi. Jakaś tam szczątkowe ilości spadły, a reszta poszło dalej na wschód. No. No za tydzień już też na pewno już się połapię, zależy jakie tam warunki będą, ale no już będzie też coraz ciężej. No. No dobra, pozdrawiam, dobry lot.